Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z Case Hacka. Dzisiaj zrobimy od studziczko do kosy i jak co odcinek możecie mnie wyrwać skiny. Dziś do wygrania jest taki oto digielek, obróbka termiczna. Co trzeba zrobić, żeby go wygrać? Łapka w górę, subik, komentarz, powiem, jaki komentarz trzeba napisać. Oczywiście trzeba wpisać kodzik ELzard, z kodzikiem ELzard macie dolar na start i 20% przy każdej wpłacie. Co odcinek możecie wygrywać skiny. Jeszcze są 4 skiny do wygrania za minimum 2 dolary, jak doładujecie z moim kodzikiem. Będzie tych skinów jeszcze więcej. Dużo ciekawych nagród, free case, nie tylko. Możecie natychmiastowo wpłacać skiny. No dużo ciekawych tutaj jest rzeczy, więc no my co? My dzisiaj lecimy. Powiem, jaki komentarz, wiadomo, w dalszej części odcinka, a mamy dzisiaj duży budżet, widzu. Mamy dzisiaj przeogromny budżet. Mamy 100 zł, to jest jakoś 20 parę dolców. Więc sobie tutaj tak, o, coś w tym stylu, zaczniemy od eventowych skrzynek, 7 aż ich na 3 osoby i spróbujemy tutaj wygrać bitewkę. No pierwsze 3 skrzynki po 5 dolarów, jak tu poleci jakaś koronka, to no tutaj kosa może polecieć w pierwszej bitwie, nie oszukujmy się. Jak się tutaj trochę nasze szczęście do nas uśmiechnie. Okej, USPS, Joe Breaker. Oj, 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 jest niedobrze, bot poker ma koronkę. Sedno zamieszania, ładny drop. Ale do nadrobienia to jest. Jeden lepszy drop, koronka, okej, widmowy. Musimy jakąś koronkę jeszcze dropnąć. Żeby tutaj wrócić, żeby tutaj wrócić, żeby comebacka zrobić. No jest, jesteśmy na dobrym tropie, dawaj, dawaj coś jeszcze. Coś tam jeszcze musi polecieć, z tej może skrzynce dolara. Koronka, dawaj. Aj, no jeszcze jeden drop. Dolar z kawałkiem nam brakuje. Oj, chyba nie nadrobimy. Ale jaka close bitwa, powiem wam. Aj, aj, aj. Kurczę, szkoda, 60 dolców, ładna wygrana. Trzykrotność. No cóż, spróbujemy sobie inaczej. Spróbujemy sobie inaczej tę bitwę zacząć. Dobra. Ty, a może zrobimy... A, robimy to. Robimy giga dużą stanik skrzynek bitwę też. Dobra, ten Wargot odpuścimy, bo to tak procentówka. O, damy sobie może tą nową. Te procentówki staram się odrzucić, wiecie? Tung tung zostaje. Pyk, pyk, pyk. Magma też jest z procentówką i to. Coś takiego. Widzowie, a jaki trzeba napisać komentarz? Komentarz trzeba napisać taki. Czy woleliście CS-a Go, czy tego aktualnego CS-a 2, czy już się przyzwyczailiście? Co byście woleli teraz mieć? Więc napiszcie, a my lecimy. To jest oczywiście wymóg, żeby wygrać, subik też jest wymogiem i kodzik wpisany, kodzik ELzard również jest wymogiem na stronie. To może zostać sprawdzone. Przy okazji mnie wspieracie. Jak mnie wspieracie, no to mi miło. Ja mam uśmieszek na twarzy. Okej. Okej, okej. Living Color, ładny drop, ładny drop. To jest przewaga, to już jest przewaga dosyć fajna sobie wyrobiona, ale spokojnie, tutaj tych skrzynek jest dużo. Potem są też droższe skrzynki, więc się też nie przejmujmy aż tak. Zobaczmy, co tutaj nam los da. Skrzynia Alien. Czy da nam jakieś koronki? Czy dzisiaj będzie szczęście na jakieś haczku? Czy raczej dzisiaj ten dzień pechowy będzie bardziej? Zobaczmy, zobaczmy. No nie jest póki co najgorzej, no nie jest póki co najgorzej, wiadomo, zawsze mogło być gorzej, ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Tu liczę na jakąś koronkę w dalszych skrzynkach, bo troll zrobił przewagę ładną.
Okej. No dawajcie, 100 zł, my już takich budżetów robiliśmy kosy. Że co to jest dla nas 100 zł? To jest nic. Zeusowany, no okej. No, ale teraz bot Bati wygrywa i to dosyć mocno. Jest koronka za 2 dolary w skrzynce. No zobaczmy, czy się nam pofarci. No mogło być tu dużo lepiej, mogło być dużo lepiej, ale okej, jesteśmy bardzo blisko. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze 2 dolarki niecałe, dawaj, dawaj, coś jeszcze. Dobrze, tak jest, chyba to mamy. Tak jest, wygrywamy, ale o 13 centów. Nie! Na jedną bitwę tylko wygrywaliśmy. Znowu tak close. Znowu tak close. Dobra, może teraz zrobimy trochę inaczej bitwę i polecimy sobie w taki sposób, że po prostu jakaś jedna lub dwie droższe bitwy. Znaczy jedna lub dwie droższe skrzynki. Na takiej zasadzie. Może jakaś skrzynka za 6 dolców. Dart Club, bo Nitro V2, jakiś taksi. No i do tego coś za, wiecie, 13-14 dolarów. Titan? Ty, coś takiego w sumie? Nie wiem, co za skrzynka, nie otwierałem jej. Dobra, no to lecimy w taki sposób. No tam w taki nie siadało, to może tak siądzie, no. Ze stóweczki, no często tutaj siadało, więc fajnie byłoby dzisiaj też coś się udało zdobyć. Jest koronka z tej tańszej skrzynki, ale dalej to może być zajebisty drop. Hyper Beast, dobra, super drop. Utrzymać tą przewagę teraz. Chyba to mamy, widzowie, chyba to mamy i to bardzo dobrze. 48 dolców, słuchajcie, to już jest bardzo dobry drop na kosę. Co, po prostu walę po prostu skrzynkę na 48 dolców jakaś jest. Kingdom. Lecimy po prostu Kingdoma, widzowie. Trzy osóbki znowu. I liczę na farta. Zobaczmy. Koronka, oby koronka. Oj, ale cała bitwa nikomu nie dało. No cóż, widzowie, dzisiaj się nam nie pofarciło. Na stronie możecie levelować konto, jakieś macie darmowe skrzynki, wymieniać swoje skiny, eventy i nie tylko. Dużo ciekawych rzeczy. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć, cześć.